Cześć, ja jestem Aron, a to jest moja pasieka i zapraszam dzisiaj do... Was zapraszam do wysłuchania historii ula numer 2. Jako jedyny w tym momencie stojący pomiędzy dwoma, no ale wtedy nie było stojaków, nie było gdzie go postawić. Będzie przestawiony, jak będzie na niego, jak przyjdzie pora, jak będzie czas, ale porozmawiajmy o tej rodzinie, co jest w środku, nie samym korpusie ulowym. Jest to ul z naszej kategorii rójka. Rójka złapana 7 czerwca, więc wiemy, że jest to rójka z ula numer 7 albo ula numer 9. Tyle wiemy, podejrzewamy ul numer 9, bo tam było dużo mniej pszczół, a to była bardzo silna rójka. Pech chciał, że nie mieliśmy akurat węzy, ani suszu, bo robiliśmy wcześniej wszystkie odkłady i nam schodziło tego dużo, a nowy zapas węzy ciężko było dostać, jeszcze nie przyszedł pocztą, kurierem i tak dalej. O, a tutaj jakaś pszczółka jeszcze lata. Widać ją? O, ale to nią zajmiemy się w następnym odcinku. Jej ulem. Nie było węzy. Wracając do tematu, <laughs> tak, mieliśmy problem, ponieważ musieliśmy wstawić, no mieliśmy gdzieś ze 3 sztuki węzy, mieliśmy no, ramkę z czerwiem do rójki, zawsze podajemy, żeby je przytrzymać w środku, żeby się zajęły następnym pokoleniem. I wstawiliśmy puste ramki z takim wąziutkim paskiem, które i tak się nie sprawdziły. Częściowo zaczęły rozbudować w poprzek tych ramek, zamiast, no, było dużo zamieszania, ale po tygodniu przyszła, troszeczkę musieliśmy im tutaj ułożyć, bo matka oczywiście od razu zaczęła czerwić, bo to była czerwiąca matka, dlatego wiemy, że ul numer 7 albo 9. Więc no od razu zabrała się za czerwienie. Jak już węza przyszła, z datami, tak? 7 czerwca to było złapanie tej rójki. A może właśnie o, w tym momencie trochę bez komentarza, ale puszczę wam filmik złapania tej rójki, bo go ostatnio znalazłem.
Ale to z tego nie wyślesz Michałowi, nie?
Czekaj, na razie nagrywam film.
No tak oto tą rójkę widzieliście, jak nisko wisiała i to tak wisiała przynajmniej przez dzień. No ale wracając, 7 sadziliśmy, 25 czerwca one już miały ładnie odbudowane cały węzy, cały korpus. 1 lipca zobaczyliśmy, że pięknie im idzie, szybko się rozwijają, więc postanowiliśmy dać im pół korpus na miodnie. Tam też mieliśmy na zmianę węza susz, więc węze zaraz szybko odbudowały i nawet zaczęły już po tygodniu, czyli 8 lipca, zaczęły znosić troszeczkę nakropu. Przyszedł 15 lipca, więc miały trochę już nazbierane, a nam się udało wtedy oznakować matkę. Jednak pech chciał, że coś kropla z pisaka mocno poleciała i dosyć mocno tą matkę oblała farbą. Bardzo się baliśmy, ponieważ 21 lipca, czyli przy następnym po tygodniu przeglądzie, zobaczyliśmy, widać było tą matkę, trudno było jej nie zauważyć, jak prawie cała żółta. Ale były też jakieś mateczniki, czyżby się szykowały na cichą wymianę? Nie wiem, być może, no trochę im nie pasowała może ta matka taka, z takim dziwnym kolorem, zapachem farby i tak dalej, i tak dalej. Założyliśmy kratę odgrodową na wylotek, na wszelki wypadek, mateczniki poniszczyliśmy.
Spadło czerwienie, tak? Dosyć też, więc no, była to sytuacja mocno alarmująca dla nas. 25 lipca zrobiliśmy przegląd. No, coś tu latają, czyżby się budziły? Słońce zaczyna przygrzewać, jest grudzień, ale jest tam z 5-6 stopni, więc może jakieś pojedyncze wylecą. Ale wracając, udało nam się z tego, przy miodobraniu udało nam się zabrać 2 litry miodu. Fajnie. Zawsze coś. No i zaczęliśmy podkarmianie rozwojowe zaraz po tym miodobraniu, czyli przy końcówce lipca. Matki już generalnie ona spowolniła to czerwienie, więc nie wiem, czy to ze względu na to, że może ona była jakaś uszkodzona, może coś jej nie pasowało, chociaż no szło równo, tak? Po prostu może już zima. Odymialiśmy. Tutaj było tak średnio, tak? Na początku było 20 sztuk warozy, chociaż co wiem w przypadku innych pszczelarzy, że to jest nic, tak? Ale u nas to jest dużo. 25, 10, 7, 3, więc takie ilości później malejące. Przy fali upałów, przy przeglądzie po fali upałów, czyli tego 9 sierpnia, tak jak no, fala upałów, tak jak przy poprzednim ulu w tym samym momencie była, nic tu się nie działo, pszczoły już mniej czerwiły, już powoli się przygotowywały. Pobudzające czerwienie zabrało 9 kg cukru, ale też myśmy tutaj dosyć dużymi dziurami lali, więc mogło być mniej, może to też je spowodowało mniejsze czerwienie. Zimowe. Aha, no i ten, tak jak osadziliśmy rójkę na 10 ramkach, tak, ta 10 ramkach ona jechała, aż do tego głównego przeglądu jesiennego, gdzie stwierdziliśmy, że tą jedną ramkę im zabierzemy. Zostało na 9. Zaczęliśmy zimowe zakarmianie. Wzięły 13 kg, więc w sumie 22 kg poszło na ten ul. Bardzo szybko się ułożyły, bardzo szybko zalały, zasklepiły i przy tym ostatnim przeglądzie 24 września tam już było 10 ramek zapełnionym syropem, pszczoły gotowe do zimy. Jak odymialiśmy ostatnim jesiennym 10 października, jak odymialiśmy apiwarolem, nie znaleźliśmy żadnego roztocza, żadnej warozy, brak, stwierdziliśmy. No więc ul jak na rójkę przyniósł nam 2 litry miodu.
Dla mnie fajnie. Mówią, że rójki rzadko przynoszą miód. Trochę przyniósł. Nie jest to co prawda super ilość, ale jest, tak? Więc ja się cieszę. Ul zimowany na 9 ramkach, dosyć, no pszczół tak w miarę było w środku, dosyć, dosyć mocna rodzinka. Jedyne co nas czeka, to przestawienie tego ula na to miejsce tam z tyłu numer 22. W sumie już nie mam kartki, to mogę ruszyć. O, tam gdzieś z tyłu on będzie stał. No jedyne co musi do wiosny doczekać, <laughs> więc wtedy będziemy się nim zajmować. O, tam widać jedno puste. Ciężko, ale jest. No dobrze. To jest ul numer 2, nasza rójka, jedna z dwóch. Więcej znajdziecie na www.pasiekaaron.pl, tam zakładka rok 2015 w górnej belce i wszystkie kolejne ule razem z filmiki, opisy, wszystko tam znajdziecie. No i zapraszam na kolejny odcinek, w którym zajmiemy się ulem numer 3. Tak więc dzięki za uwagę. Cześć.